Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
Cały klub piłkarski Raimona walczy z organizacją, która chce wyeliminować futbol poprzez modyfikację linii czasu. Więc przenieśliśmy się w czasie, aby stworzyć najsilniejszą jedenastkę wszechczasów. Co się dzieje?
Niesłychane! Potężny smok połączył się z Daystarem!
Nieźle.
Czy to był Miximax bez twojego sprzętu?
Pierwszy raz jestem tego świadkiem. Nie mogę w to uwierzyć. Ona jest potężna.
Zhuge Liang to wojownik, jakiego od początku szukałem.
Chyba raczej wojowniczka.
Już wiem, czym jest Miximax.
To, do czego wykorzystasz tę siłę, zależy wyłącznie od ciebie.
Rozumiem. Wykorzystam ją godnie. Chcę dać nam zwycięstwo w tym meczu i uratować futbol.
Daystar ruszył do ataku!
Czekam na ciebie! Pokaż mi, co tak naprawdę potrafisz! Miximax! KO, KO! Czarny wojownik północy!
Daystar mija Zanarka!
Jak to?
Bramka! Daystar zdobywa gola i doprowadza do remisu!
Wspaniale! Fantastyczny strzał!
Zmienił się tak, że ledwie go można poznać.
To dzięki sile, którą otrzymał przez połączenie.
Zhuge Liang, od początku wiedziałaś, jakiej siły brakuje Solowi. I mu ją podarowałaś.
Przyczajony smok, ukryta moc!
Koniec pierwszej połowy spotkania!
To była niesamowita zmiana, ale mnie zaskoczyłeś, Sol. Dziękuję. To zasługa twojej pomocy, Zhuge Liang.
Bardzo pani dziękuję.
Mówiąc szczerze, wcale nie zamierzałam wam pomagać. Chciałam ostudzić panujące emocje i dać tym intruzom nauczkę. A ty byłeś najlepszym wyborem. Poczułam, że ze wszystkich najlepiej będziesz wiedzieć, jak wykorzystać moją moc.
Zhuge Liang, czy dla ciebie to tylko zwykła zabawa?
No właśnie, mogłaś od razu nam to powiedzieć. Mam rację, bracia?
Nie, ważne, że zdecydowałaś się pomóc Solowi swoją aurą.
Tak, dokładnie to chciałem jej powiedzieć.
Drużyno! Jesteśmy teraz na fali, wykorzystajmy to dobrze.
Tak zrobimy, panie Liu Bei.
On jest niezwykły, prawda? Wystarczy posłuchać jego słów i od razu człowiek czuje nowe siły. Ha, tak pewnie też jest po Mixi Maxie.
Racja! Teraz! Mixi Max! Co? Nie zadziałało.
Zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle się do tego nadaje. A obiecałem Samowi, że dam z siebie wszystko.
No jasne, że się do tego nadajesz.
Za chwilę zaczniemy drugą połowę. Co ona nam przyniesie?
Słuchajcie, trzeba maksymalnie wzmocnić defensywę.
Jasne!
Tak! Ricardo, Arion, ja to wezmę na siebie.
Co? Dlaczego?
Coś mi mówi, że Sol ma już w głowie jakiś plan.
Rozpoczynamy drugą połowę.
Mixi Max! KO, KO!
Mixi Max! Zhuge Liang! Arion, Wiktor, Kaiser, ruchy! Wy trzej obiegacie go prawą stroną.
Dobrze.
Roma, Fej oraz ja biegamy w przeciwnym kierunku.
Dobra!
A pozostali trzeci krąg w prawą stronę.
Niezwykłe! Zanarka otaczają teraz trzy pierścienie obrony.
Przecież to jest... Nie wierzę!
Naiwniacy! Między wami są luki! Jak to?
Zanark strzela i trafia w słupek!
Co za ulga, że nie w światło bramki.
Zmusiliśmy go do tego.
Niezwykłe! To technika tajemnych bram.
A co to oznacza?
Bardzo trafne spostrzeżenie. To starożytna forma wróżby. Kiedy rywala otaczają trzy ciasne kręgi, będzie się starać, by znaleźć jakąś lukę. My to wykorzystujemy i dajemy mu prześwit, na który czeka. Ale jak sami widzieliśmy, w ten sposób nie trafi do bramki.
Wymusiliśmy taki strzał Zanarka, który nie dał mu gola. Technika tajemnych bram. Co za wspaniała zagrywka.
Nic dziwnego, że wszyscy podziwiają spryt Zhuge Liang. Właśnie widzieliśmy jego przykład. No i Sol. Tylko on mógł dokonać tego wszystkiego, bo to futbolowy geniusz. Tak trzymać, Sol!
JP wznawia grę od bramki.
Sol!
Zhuge Liang! Nawet Cao Cao boi się kogoś tak potężnego jak ona. A teraz ten geniusz futbolu dysponuje jej potężną aurą.
Hej, twoja!
Cóż, no trudno.
Co robi Zanark? Anulował swój efekt Miximaxa.
Co ten gość teraz kombinuje?
Pokażę wam prawdziwe zło. Pora, żebyście jego doświadczyli! Oto on! Zodiak! Książę planu astralnego!
Nie wierzę własnym oczom! Zanark przywołał kolejnego ducha walki!
To niemożliwe!
Przedstawiam wam własnego ducha walki! Uzbrojenie! Dragi!
Robi się poważnie.
Nikt już nie może go zatrzymać.
Jeszcze raz, technika tajemnych bram!
Tak! Zejdźcie mi z drogi! Cios katastrofy!
Atlas, obrońca ziemi!
Gol! Domena Zanarka zdobywa drugą bramkę i znowu wychodzi na prowadzenie!
Jak to możliwe, że on jest tak silny?
Wszystko dobrze, JP?
Strzały Zanarka są...
JP.
To po prostu jest straszne. Nigdy nie doświadczyłem czegoś takiego.
Zupełne, doszczętne unicestwienie. To moja najważniejsza moc. A wy zasłużyliście na to, żeby doświadczyć jej na własnej skórze. Co jest? Co to było?
Proszę, nie załamuj się, JP. Nic wielkiego się nie stało.
Ty tego nie doświadczyłeś. To było straszne.
JP, tylko ty możesz bronić naszej bramki, więc weź się w garść!
Gdybym tylko przeszedł Maximax z Liu Beiem.
Szkoda mi go.
To zrozumiałe, że JP jest zszokowany. Te strzały były nie do obrony.
Najwyższa pora na atak. W końcu atak to najlepsza obrona. Będziemy ich non-stop atakować i nie pozwolimy, żeby Zanark oddał jakiś strzał.
Tak, Ricardo dobrze mówi. Wznowienie gry!
Twoja, Roma!
Robi się!
Atak to najlepsza obrona, tak? Zaraz wam pokażę, jak się powinno atakować!
Nie, Roma!
Zajmę się nim! Brunhilda, obrończyni sztandaru!
Oto on!
Zodiak! Książę planu astralnego! Yeah!
On znowu będzie strzelać. Co teraz? Jak mam go zablokować?
To wasz ostateczny koniec! Cios katastrofy!
Nie pozwolę na to! Podniebny rumak Super Pegas! Uzbrojenie!
Mixi Max! Tyranozaur!
Co za współpraca! Wszystko by skutecznie zablokować strzał Zanarka!
Wszystko dobrze?
No pewnie.
Sol, naprawdę przepraszam. Jako bramkarz powinienem przede wszystkim umieć zatrzymać wszystkie strzały. Przepraszam, wszystkich.
Posłuchaj, JP.
Tylko że jego strzały są tak bezlitosne. Ja ich nie umiem zatrzymać.
JP, to nie tak.
Biedny JP.
To naprawdę zła sytuacja, prawda? Moja rada? Zabierajmy się stąd jak najszybciej!
Co? Mamy przerwać mecz?
To najlepsze rozwiązanie. Zabierzmy się stąd, póki to możliwe.
Nie zamierzam stąd odejść, dopóki nie osiągnę swego celu.
Sugeruję tylko to, co wydaje się rozsądne. Jeśli nie zamierzasz się wycofać, to lepiej opracujcie plan, który da wam zwycięstwo. Wszyscy są już poturbowani. Nawet on stracił wiarę w siebie i drży przed Zanarkiem. Wynik tego meczu jest oczywisty, ale wybór należy do was.
Fakt, są poturbowani i zniechęceni. Tylko że mecz jest do wygrania. JP, mecz się jeszcze nie skończył, prawda? A ty się poddajesz?
Ale to nie tak. Bo ja nie mam takiej siły, by zablokować jakiekolwiek strzały Zanarka.
Ha, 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 ha! To prawda, dobrze cię rozumiem. Podobnie jak ja sam nie wygram z Cao Cao, ale po to mam przyjaciół. Wiesz, dlaczego tutaj jestem? Dlatego, że Zhang Fei, Guan Yu i wielu innych są ze mną. Nie poddamy się mimo wszelkich trudności. Łączy nas ten sam cel i wszyscy chcemy ochronić tę samą wartość.
Co chce pan ochronić?
Mieszkańców! Generał Cao Cao wypędził ich z domostw, a oni zwrócili się do mnie z prośbą o wsparcie. Widzisz, chcę stworzyć państwo, w którym mieszkańcy będą wolni i szczęśliwi. Wolałbym stracić życie niż ich uśmiechy. Widzisz, zrozpaczony człowiek jest jak ryba bez wody. Dlatego bardzo chcę dać im miejsce pełne nadziei.
Dopóki tego nie zrobię, będę walczyć. JP, ty też masz coś, co pragniesz chronić. Przecież po to zjawiliście się w naszych czasach, prawda?
Tak, panie Liu Bei. On ma rację. Jeśli przegramy, futbol przestanie istnieć. Domena Zanarka to silny, bezwzględny przeciwnik. Ale przecież wygrywaliśmy z wieloma silnymi przeciwnikami. I każdy problem pokonywaliśmy ostatecznie dzięki współpracy. Gdyby futbol zniknął, nigdy nie byłbym już sobą. Ochronię futbol i ja mogę wam tu poprzysiąc! Panie Liu Bei, ma pan rację, tak zrobię!
Wystarczyło tylko, że powiedział im kilka słów i narodziła się w nich nowa nadzieja.
Taki właśnie jest nasz brat. On porywa tłumy.
Liu Bei, wielki człowiek.
Posłuchaj, Sol, nie zaprzątaj sobie głowy bramką. Twoim zadaniem jest strzelanie. Słowa pana Liu Beia otworzyły mi oczy. Nieważne, z kim się mierzę, nieważne, jak potężny strzał, nie będę już się bać! I będę bronić bramki Raimona!
Znów jest sobą.
JP powrócił.
Wonderbocie! Czuję, że teraz Mix i Max mógłby się udać!
Sprawdźmy to! Teraz! Nie! Nie! Procedura zakończona!
Mam to! Oto Mix i Max! Świetnie! Zadbam o moją bramkę!
Tak!
Przeszedłeś Miximax z Liu Beiem. Pora w takim razie sprawdzić, na co cię stać.
Niczym się nie martw, JP! Mam całkowitą pewność, że nasza siła zatrzyma każdy ich strzał! I że uratujecie futbol!
Dzięki za te słowa!
Zobaczymy! Cios katastrofy!
Zatrzymał piłkę!
Co? Jakim cudem?
Doskonale, JP!
Mix i Max! Tyranozaur!
Fej przechodzi do kontrataku
Nie przejdziesz mnie!
I zostawia Zanarka w tyle!
Gramy!
Piłka do Dirigo, potem do Blade'a, który podaje do Daystara!
JP zablokował strzał, a drużyna podała piłkę do mnie. Dlatego zdobędę bramkę. Miximax! Zhuge Liang!
Piaskowe cięcie!
Gol! Raimon zdobywa bramkę po przepięknym strzale Daystara!
Brawo! O to chodziło, Sol!
Dobra robota!
Nareszcie znalazłam kogoś, kto pomaga innym znaleźć to, co w nich najlepsze.
Niech to! Znowu odrobili straty. Nie sądziłem, że gra z nimi może mnie aż tak bardzo wciągnąć. Przyznam, że coraz bardziej mnie ciekawicie. Ale i tak zniszczę was, jak obiecałem. Co się dzieje z moją siłą?
Co się dzieje z Zanarkiem?
Wygląda, jakby stracił kontrolę nad własną mocą.
Naprawdę?
Robi się zbyt niebezpiecznie. Musimy stąd uciekać.
Przecież mecz jeszcze trwa!
To, co widzimy, to moc, która jest poza kontrolą i może tylko siać zniszczenie. Jest już po meczu, spójrzcie na niego. Uważacie, że chcecie mieć z nim teraz do czynienia?
Ona ma rację, drużyno! Natychmiast stąd uciekamy!
Nie jest dobrze!
A?
Mało brakowało.
Zhuge Liang dobrze nam doradziła. Czasem po prostu najbezpieczniej jest się wycofać.
Twoja cenna rada ocaliła nam życie. Dziękuję ci za to. Teraz w końcu możemy porozmawiać. Przepraszam, że znowu muszę się powtarzać, ale musisz wiedzieć, że twój talent jest mi naprawdę niezbędny, aby zapewnić mojemu królestwu pokój. Proszę cię, ponownie wesprzyj mnie. Zgódź się!
Dobrze, zgoda.
Tak, wiem, wciąż masz wątpliwości, ale... <gasps> Zgodziłaś się?
Dobrze usłyszałeś.
Naprawdę? I nie żartujesz?
Nie żartuję, ale mam jeden ważny warunek. Nie będziesz mnie traktować jako podwładną, tylko jako partnerkę.
Jako partnerkę?
Jeśli mamy osiągnąć ten sam cel, musimy mieć równy status. Tylko wtedy będziemy doskonale współpracować i czuć się jak ryby w wodzie, rozumiesz?
Chcesz być na równi z naszym bratem? Ale bracie!
W porządku. Potrzebujemy jej, aby wspólnie wywalczyć lepszy świat.
Tak, dokładnie tak samo pomyślałem.
Powiedz, co sprawiło, że zmieniłaś zdanie?
Będę z tobą absolutnie szczera. Jestem naprawdę ciekawa, jak będziesz rządzić. A poza tym, <laughs> bez mojego wsparcia nie uda ci się wygrać żadnej bitwy. Przykro mi, ale taka jest prawda.
Bezczelność!
Twoja największa siła jest też twoją słabością. Kiedy podejmiesz decyzję, trzymasz się jej bez najmniejszego wahania. Niestety brak elastyczności sprawia, że często działasz przez to na swoją szkodę. A w bitwach takie podejście może mieć fatalne skutki.
Chyba masz rację.
Ale mimo wszelkich wad, jakie posiadasz, łączysz ze sobą ludzi. A to jest coś, co dla mnie jest niezastąpionym talentem. To wielki dar. I jestem gotowa wspierać właśnie ten twój talent.
Czyli naprawdę we mnie wierzysz?
W każdej bitwie należy dostosować się do sytuacji. Tak postępują najlepsi dowódcy. Pozwól, że pomogę ci podejmować decyzje. Będę twoim kompasem, który zaprowadzi cię do celu.
Chcesz poprowadzić mnie do celu?
Masz moje słowo. Ze mną u swego boku będziesz niepokonany.
Niezwykła pewność siebie. Zgadzam się! Od teraz jesteś z nami, Zhuge Liang. A ja cieszę się, że jesteś moją pa co?
Partnerką, Liu.
Niech będzie partnerką! <laughs>
Zostali partnerami. Bardzo się cieszę, że będą współpracować. Znają się zaledwie jeden dzień, a jednocześnie świetnie się nawzajem rozumieją.
My też doskonale się rozumiemy. Jesteśmy paczką i połączyła nas miłość do futbolu.
To prawda, Arion. Ha! A przy okazji dziękuję ci, Sol. Zatrzymałeś lecącą na mnie piłkę.
A. Kiedy potrzebowałem pomocy, wy zrobiliście wszystko, by mnie wspierać. A potem przyszedł czas, gdy potrzebowaliście mnie, więc dałem z siebie wszystko.
Bardzo ci dziękuję, Sol.
Od tej pory musimy walczyć ze wszystkich sił jako spójna drużyna.
Sol, cieszę się, że cię poznałem.
I ja też się cieszę.
Dobrze cię mieć w drużynie.
Co się ze mną dzieje? Nic nie rozumiem. Czy moja moc nagle stała się tak potężna, że nie potrafię jej kontrolować? Ciekawe.
Na moje oko zaczynasz ewoluować. Stajesz się jednym z dzieciaków hiperewolucji.
Kim jesteś? Odpowiedz!
Ruszamy do schyłku okresu Edo. Żyło w nim wielu bohaterów, których imiona zna każdy. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Oto on, Ryuma Sakamoto. To będzie międzywymiarowy futbol.